Witam wszystkich w filmiku z testerem przysmaków. Będziemy w tym odcinku testować właśnie te ciasteczka z Puriny. To są takie ciasteczka w kształcie rybek i to jest właśnie smak sera edamskiego i sera Gouda. Ja już kiedyś w holu jakiś czas temu pokazywałam te ciasteczka, tylko ich przez dłuższy czas nie otwierałam. Otworzyłam je dopiero dzisiaj. I o, tutaj właśnie jest przy mnie Sonia. Zaraz Sonia będzie testować te ciasteczka. Zaraz Wam pokażę właśnie, jak wyglądają. Tak wyglądają w środku. Takie rybki. One są bardzo ładne z wyglądu. Sonia. Zaraz jej dam właśnie taką jedną rybkę. I sprawdzimy, czy jej smakuje, chociaż tutaj już cały czas przy mnie siedzi i patrzy, więc podejrzewam, że będą jej raczej smakować. No i zaraz też zobaczycie. I Sonia dostanie takie jedno ciasteczko. Już zaczęła sobie gryźć. Na razie pyszczek tej rybce zaczęła odgryzać, bo to jest ciasteczko w takiej kształcie takiej rybki. Spadło jej. Tutaj Sonia już właśnie kończy. Jeszcze jej został kawałek tego ciasteczka.
Smakuje mi te ciastka. Może nie tak bardzo jak niektóre przysmaki, że aż skacze dla nich i wyrywa mi z ręki, ale to też jej smakuje, bo zjadła. I zostawiła nawet okruszki.